No cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, z Minecrafta. No i jak widzicie, znajdujemy się w miejscu z pierwszego odcinka serii. Myślę, że już możecie się domyślać, że temat dzisiejszego filmu będzie podobny, a mianowicie zajmiemy się kontynuowaniem serii glitchy. Dzisiaj przygotowałem coś naprawdę grubego, a tutaj chodzi o glitch na zdobycie bedrocka. Czy myśleliście kiedyś nad posiadaniem go na survivalu? No pewnie tak. I wiele osób uważa, że byłoby to wspaniałe, ale nie znają tego glitcha. Z tego powodu dzisiaj wam go przedstawię. Mam nadzieję, że wam się ten film spodoba. Przechodzimy do konkretów, czyli do objaśniania tego błędu. Najpierw musicie przygotować sobie takie oto przedmioty jak śnieg, bloki śniegu dokładnie oraz dynie, które możecie mieć zwyczajne lub takie właśnie wycięte. No i jak możecie wiedzieć, na Legacy Edition, na której się teraz w tym momencie znajduję, jest limit spawnowania Snow Golemów, czyli że można tylko maksymalnie kilkanaście ich posiadać na jednym świecie. Jest to w sumie też złe, ale dzięki temu możemy zdobyć bedrock. Czyli teraz sobie robimy glitch. Właśnie maksymalnie musimy zrobić tutaj tych naszych snow golemów. One muszą być w jednym miejscu, w sumie mogą być rozproszone, ale ja jako że chcę je mieć w jednym, no to tak zrobię. Możecie w sumie też możecie, ja tutaj sobie przestawię w ekwipunku, możecie robić tak, że nie tracić na naszych dyń, tylko właśnie robić tak na tutaj rancie tego. No dobrze, robimy sobie, moi drodzy, limit, czyli nie stawiacie z przodu, tylko właśnie w taki sposób i też nie tak do góry, jak to było zwyczajnie, jak to jest. No i do limitu sobie lecimy, czyli to trochę potrwa, zanim to zrobimy. Ja jeszcze powiem, że musicie pójść sobie, wiadomo, do najniższej kratki, jaka jest u was. No i dobra, w tym momencie możemy się dowiedzieć, że nasze golemy już się nie mogą spawnować, nie mogą się więcej spawnować z tego powodu, że wypadają nam właśnie, niszczą nam się te bloki, a nie powstaje golem. Przechodzimy sobie, moi drodzy, tutaj do kopalni, którą już wykopałem przed filmem. Idziemy na najniższą możliwą kratkę. Pewnie to będzie gdzieś tutaj w tym miejscu. W zasadzie to, moi drodzy, ta kopalnia jest rozległa, ale to powinno być... No niestety, moi drodzy, zagubiłem się i nie wiem, gdzie jest ta kopalnia, ale nie bójcie się, moi drodzy, wszystko jest pod kontrolą. Możemy oczywiście sobie wykopać tak normalnie, standardowo do bedrocka i nie mam niestety pochodni, więc po prostu sobie pozwolę pożyczyć z tej kopalni. W zasadzie tutaj moje pochodnie to są postawione przedtem. Wezmę to sobie, jeszcze ta może być, tutaj jeszcze któraś jest ta. O, dobrze. Chodzimy na dół, moi drodzy, i tak. Tutaj sobie kopiemy do najniższej kratki możliwej, czyli to będzie za chwilę, bo jesteśmy i tak bardzo już głęboko. A jak możecie wiedzieć, nawet emerald tu jest, ale emeraldami dzisiaj się nie zajmujemy. Dobra, jest bedrock i jest właśnie limit tych golemów, tak jak widzieliście. Obkopiemy sobie tutaj to wszystko, żeby było. Ja mam na szczęście szybki kilof, więc to nie zajmuje tak długo. No dobrze, moi drodzy, teraz będziemy robić ten glitch. Zobaczymy, czy to naprawdę zadziała. No ja wiem, że już to zadziała, bo mam bedrock na tym świecie, ale wy jeszcze nie. Z tego powodu wam to przedstawię. Powinniście mieć coś takiego, żeby takie miejsce jakby znaleźć, że możecie spokojnie postawić dynię gdzieś tutaj, albo tu, albo tu. Właśnie takie. Oczywiście również mieć miejsce na te dwa bloki. I z tego miejsca nie możemy, ale tu mamy. No i voila, mamy bedrock. Mamy bedrock, czyli blok, którego się w rzeczywistości zniszczyć nie da. No da się, jest jeszcze oprócz tego inny glitch, ale nie na zbieranie bedrocka, tylko na wyjście poza świat. No dobrze, moi drodzy. Ja już zrobiłem ten glitch. Myślę, że będę mógł ten film powoli kończyć. To było w zasadzie bardzo proste. Myślę, że jeden z prostszych glitchy, chociaż nie jest aż tak prosty. No dobrze, moi drodzy, ja będę ten film kończył. Jeżeli wam się on spodobał, to stawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam im serduszka, więc moim zdaniem warto. Także jeżeli macie jakieś pytania odnośnie przedstawionego glitcha, no to skieruję was do sekcji komentarzy. Ja na wszystkie wpisy będę z chęcią odpowiadał. Dobrze, moi drodzy, życzę wam miłego weekendu, do usłyszenia już. Mam nadzieję, że w kolejny piątek. Trzymajcie się i cześć!